Z tej strony ja, Stachson. W tym, widzowie, odcinku, w końcu odcinek z kamerką i pewnie się zapytacie, gdzie jestem, widzowie. No dobra, no widzicie pewnie po tym napisie, bo jestem aktualnie na Real... Mój skin, to zaraz. Jesteśmy, widzowie, jestem aktualnie na Real Crafcie. Real Craft oficjalnie powraca na mój kanał, tylko niestety moja działka nie wygląda najlepiej, ale spokojnie. Mamy na to dużo czasu. Tu będzie, widzowie, stał domek, ale to dopiero ten. O co chodzi z moim skinem? Po prostu ja bardzo kocham burgery, dlatego go ustawiłem, ok? To jest jedyny powód. Nie no, po prostu chciałem mieć takiego skina, takiego bardziej... No takiego po prostu burgerka chciałem mieć. Więc dobra, widzowie. W tym odcinku po prostu gramy sobie w Real Craft. Jeśli, widzowie, powiem wam coś. Jak filmy będą z kamerką, to nie będą raczej codziennie. A jak będą bez kamerki, to będą codziennie. Więc dobra. Lecimy. Ja miałem w ogóle zniszczony kilof, ale dobra. Potrzebuję... Nie mam drewna, okej. To pójdźmy warp. To było drewno. Drewno chyba po prostu, no. W końcu się nauczyłem tej komendy. Jak tu się zmieniło, co jest grane? Ale to jest śnieg. Ale to... Ale gdzie jest drewno? <laughs> Przy teleport... Ej, jest piasek! Jaki ja byłem głupi kiedyś! Rozumiecie to? Ja kupowałem, kurde, szkło kiedyś, a miałem piasek. Naprawdę. Widzowie, nie wiem, z jakiego drewna to zrobić. O, jest. Bo nie mogłem znaleźć, więc myślałem, z jakiego by tu zrobić, ale dobra, jest to, co chciałem. Więc dobra, kopiemy, kopiemy, kopiemy. Ładnie, elegancko. Kopiemy. 20 minut już gram. To jest całkiem fajny czas. W ogóle <laughs> jak chcecie więcej odcinków z kamerką, piszcie w komentarzach.
Bo ja te komentarze czytam i dam serduszko, więc dobra. Ile mam? A, <laughs> dobra, nie wnikajcie. Chwila, bo ja tak słabo widzę, bo mi zasłania tutaj. O, dobra. Mam 3, 43, 4. No to tak z dwa staki sobie wykopię i tak deski są chyba. Jak się robi drewno i zmienia się na deski, to desek chyba więcej wylatuje, nie? Czy tyle samo? Ej, w sumie to nie wiem. Ale też tak, żeby siekierki od razu nie ten. Bo mam tylko 5 żelaza. I nie chcę wykorzystywać na siekierkę, bo jeszcze pójdę do kopalni. Pozbierać kamień i rudy. I przy okazji, żeby było, pokopię sobie jeszcze piasku. Też tak. Będę miał już na okna do domku przynajmniej. I nie będę musiał znowu kupywać w sklepie, dobra. Dobra, chyba tyle mi wystarczy, dobra. Tutaj w ogóle nikogo nie ma. Sprawdźmy ta. O kurczę. <laughs> Oko. Ojej, dobra. Gdzie był piasek? To jest piasek. <laughs> Naprawdę? <laughs> Nie. Ojej, ale ja byłem głupi. Czemu ja wcześniej na to nie wpadłem? Widzowie, kto pamięta moją starą działkę? Stare odcinki z Realcrafta. Luty 2025, to były czasy. Ale teraz powracamy do tych czasów. Ile? 46, ja nie mogę, nie. 56. A ja szkło wtedy kupowałem. 64 tak, dobra. Szczerze, że ja tego wcześniej nie zobaczyłem, nie? To jest wstyd. Działka, dobra. Teleportuj. Naprawdę, widzowie. Tak, więcej się robi, dobra. Będę miał mega dużo desek. Dobra, już pierwszy stack. Z trzy staki na pewno. Dobra, cztery staki. To dużo. To sobie zrobię przy okazji. Dobra, pięć staków będę miał, bo jeszcze. Pięć staków.
Nie gadaj, że 6. Dawaj. Nie. Czyli mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć staków i 44. Okej. No to mi starczy na wieki. Ale dobrze, niech jest. W ogóle trafiłem mini blok kamień. Ja bardzo lubię mini bloki na Realcrafcie. Zrobię sobie taki wodospad jak kiedyś. To też będę taki. Dobra, bieremy deski. To będzie ogólnie wejście, dlatego oczywiście zrobiłem to źle, krzywo. O, przy okazji będę miał czym przepalić potem, jak to się nazywa, przypalić piasek, żeby było szkło. Też będę miał szyby. To możliwe, że dzisiaj na tym odcinku uda nam się zrobić domek. Jak ja dawno nie grałem w Realcrafta. Ostatni odcinek z Realcrafta pamiętam, że miał być, planowałem go nagrać we wrześniu albo w październiku. Choć chyba, że on wyszedł, ale chyba nie. Ale to wtedy pamiętam, jak miałem stary laptop, nie? Więc pewnie, jeśli tego filmu nie ma, to pewnie wiecie dlaczego. Co jest? Jeju, myślałem, że mi się coś ten... Ale się przestraszyłem, że coś zablokowałem, a to mi się drewno po prostu skończy. Serio? Musiałem spaść akurat teraz? A to jeszcze robię drugą ścianę, nie? Tak. Pyk, pyk. Dobra, tu się zaczyna. Okej, okej, okej. Co ja robię? Wełna by się przydała. Ej, poczekajcie. Co ja piszę? Sklep. Kategoria wodne. Kategoria kopalnia, farma. Łóżko to będzie dekoracyjne, nie? Nie? Biblioteczki 2. Co? Co ty gadasz? To łóżko to będzie jakie? Czy tu nie ma łóżka?
Wiem, co. Dobra, jak ja skończę ten domek, se staka zostawię drewna i to drewno sprzedam, bo w sumie i zrobię skrzynki sobie. I w sumie po co mi są 3 staki tego? No, pewno sprzedam 2. Tak szczerze. I będę miał kasę. Bo aktualnie mam 63 dolary. Dobrze, że nie 67. Musiałem to powiedzieć, przepraszam. Dobra, pyk. Robimy dach. Aha, bo jeszcze ta ściana. Dobra, to zaraz. Już nie chce mi się schodzić. Szczerze mówiąc. Dobra, pyk. Pamiętam, jak w grudniu 2024 czekałem na otwarcie zielone MC Paliona i widziałem Paliona w Minecrafcie. Dosłownie była taka masa ludzi. Ja widziałem tą masę ludzi i widziałem Paliona, nie? I to nie był jakiś typek, co miał skina Paliona. To był serio Palion. Bo on był w tym samym miejscu, co ja go widziałem, bo on wtedy miał live'a i to było piękne. Bo widziałem Paliona. Niestety on mnie nie widział. Dobra. Zaraz. Jeju, nienawidzę budować na survivalu rzeczy. Wolę na kreatywie. No. <laughs> Co tu się robi? Dobra, mamy dach. Jeszcze tylko ta ściana. No i dobra. Pyk. Ej, ale dużo desek poszło na... Co ja robię? Ej, dużo desek poszło na to. Miałem 5 staków, 44, a został mi stak i 57. Ej, dużo poszło na ten domek, tak szczerze. No dobra, no stak 63 powiedzmy, bo jeszcze to. No 2. Czyli, ale to i tak jakoś dużo. No ale dobra, ważne, że są już ściany. Teraz robimy z 10. 7, dobra, wystarczy. I jeszcze te drzwi. Dobra.
Szczerze, podłogę zrobię z tego. Z kamienia potem. Dobra, ten piasek nieszczęsny jeszcze trzeba przepalić. Jeszcze zrobimy okna. A ja mam przed... Dobra, mam wungiel, dobra, dobra. Sklep. Sklep. Ja sprzedaję dwa staki kamienia. Kategoria kopalnia, to będzie to. Sprzedaj zeku, sprzedaj. Tu, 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 tu. Zostawię se tyle, dobra. Mam 63 dolary, ale ja wiem, znam sztuczki Realcrafta. To są takie lagi. Trzeba wyjść, wrócić z powrotem. Czy ja weszłem naprawdę na anarchię? Nie chciałem na ten serwer wbijać. Nie ten. O Realcraft i mam 223. Dobra, widzowie, w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli odcinek Wam się podobał, strzelcie łapeczkę w górę, subskrybujcie ten kanał. Kolejny odcinek może też z Realcrafta, więc trzymajcie się, do zobaczenia. Eluwa!